Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Kuba Elektronika, a dzisiaj chciałem wam pokazać dwie takie drobne rzeczy mojej domowej roboty, jakie wymyśliłem. Szlifierka i mikrofon. Zacznijmy może od tej szlifierki. Jest to taka szlifierka do drobnych różnych plac, żeby wyszlifować, podszlifować jakąś deseczkę czy coś. Pomysł ten znalazłem w internecie. Czyli zastosowałem tutaj coś takiego, że zastosowałem wentylator od komputera. Na śmigiełka tego wentylatora za pomocą kleju na gorąco przykleiłem taki okrągły kawałek plastiku i następnie na ten plastik przykleiłem papier ścierny. I w taki sposób to się obraca i mogę na tym szlifować. Obudowa, jaka stosowałem, to jest obudowa to od starej nagrzewnicy. To była grzałka przepływowa do wody. Pokażę wam, co było w środku. W środku tej grzałki było coś takiego, czyli moduł grzejący z grzałką w środku, plus elektronika sterująca i jakiś tranzystor. To było tutaj w środku. Ja to rozebrałem, całość wywaliłem z środka i w taki sposób zyskałem pustą obudowę. W tym miejscu miałem już oryginalnie dziury, bo te dziury to było wyjście kruczców wodnych. Więc pomyślałem, że żeby nie wiercić dodatkowych dziur, to wykorzystałem te dziury na włącznik i gniazdo. Tutaj stosowałem włącznik taki zwykły bujany od 24 V, który idealnie pasował w dziurę po kruczcu wodnym. Trzeba było go tylko zeszlifować. A tutaj obok przykleiłem gniazdo. Kurde. Przykleiłem gniazdo do zasilacza. Wentylator jest na 12 V, więc używam takiego zasilacza. Zasilacz od routera. I wchodzi. Tu podłączam zasilacz, tu sobie włączam. Dziurę na wentylator wyciąłem dremerem za pomocą tarczki, czy tarczką od dremera. Wyciąłem dziurę i wkleiłem to na klej. I w taki sposób można coś sobie tym zeszlifować. Pomysł podchwycony z internetu. A druga rzecz, którą zrobiłem, to jest mikrofon do komputera z bardzo starego retro telefonu. Miałem taki retro telefon, to ten telefon był jeden z tych pierwszych telefonów, jaki weszły. Telefon na tarczę, taki wieszany na ścianie. Ten telefon wisiał bardzo, bardzo dawno temu u moich dziadków. Telefon wylądował na strychu i ten mikrofon miał dwa przewody. Na jednym z nich wystawała słuchawka z mikrofonem plus głośnikiem.
A na drugim przewodzie był taki zewnętrzny mikrofon, który był jako drugi mikrofon. To jest wyjęto od telefonu, tu wychodził przewód, który szedł do telefonu. Przewód naprawdę bardzo, bardzo starego typu. Gdzieś ja go tu miałem, czekajcie, znajdę go. Kurde. Nie mogę tego kabla znaleźć. O, mam go. Ta słuchawka, ten mikrofon z tym telefonem był podłączony takim kablem w sznurku. Ja go wywaliłem i dosztukowałem tutaj przewód mini jack. Tam w środku znajdował się taki zwykły duży mikrofon. Do niego był podłączony ten przewód. Ja rozebrałem to i zamiast przewodu od mikrofonu, do tego mikrofonu dołączyłem przewód mini jack. To jest stary przewód mini jack, od którego z jednej strony obciąłem końcówkę. Jest mini jack stereo. Mikrofon miałem mono, więc podłączyłem tylko jeden kanał. I dolutowałem. Oryginalny przewód przechodzi przez rączkę. Niestety nie dało się go wyciągnąć, gdzieś tam był przyklejony. Więc nowy przewód wierciłem tu dziurkę i tak upiąłem. I mam teraz kabel mini jack, który mogę wpiąć do komputera. I w taki sposób z bardzo, bardzo starego mikrofonu od telefonu zrobiłem pełnoprawny mikrofon do komputera. No i to działa. Nawet tak stary mikrofon da się podłączyć do komputera. No i to działa. Ten telefon to już miał tyle lat, że ja nawet nie wiem ile lat. To był nasz pierwszy telefon. No i mi słuchawka została. Więc dobra. To by było na tyle. Ja się będę z wami żegnał. Do zobaczenia. Cześć.